Nie musimy tego robić.
Po tym, co razem przeszliśmy, to wszystko jest po coś. Nie, nie! Złaź ze mnie! Wow. Wszyscy moi najbliżsi albo poumierali, albo mnie opuścili.
Nie masz prawa mówić mi, co to jest strata.
Joel!
Hej, witajcie, z tej strony Marcinek, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, na moim kanale. No i na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie długo zapowiadane już podsumowanie. A no właśnie, skończyliśmy niedawno grę The Last of Us Part 1 Remake, wersja zremakeowana <clears throat> z no tego roku, nie? No bo wyszła premiera gierka, wyszła nam pod koniec marca 28, o ile dobrze pamiętam. No i musimy sobie, słuchajcie, powiedzieć kilka słów. Także no, zacznę może od tej strony, że wybierając serię, kierowałem się właśnie troszkę przypadkiem, nie? Może nie do końca, bo gdzieś tam wiedziałem, że w tym roku wyjdzie taki hit, nie? Jednak <clears throat> dlaczego powiedziałem przypadkiem? No bo słuchajcie, ten tytuł nie był nigdy takim moim mega ulubionym tytułem. Gdzieś tam te klimaty typu The Last of Us oraz Uncharted, tego typu gry, no raczej mnie nie rajcowały, ale oczywiście byłem związany z takimi produkcjami, no bo <clears throat> teraz dopiero wychodzą na PC-ta, a wcześniej mieliśmy dużo takich tytułów na konsole, nie? Konsole gdzieś tam rozpieszczały swoich użytkowników, no a później okazywało się, że gracze właśnie tacy jak ja, czyli użytkownicy komputerów stacjonarnych, mogli się wyposażyć właśnie w The Last of Us na przykład, tego 28 marca na przykład. No i tak szukałem, szukałem, no i mówię, no może jednak warto spróbować. No i jak już zagrałem, słuchajcie, no to troszkę się przekonałem gdzieś tam Nie ukrywam, że ja wam tam opowiadałem, ci, którzy śledzili mój kanał bardzo dobrze, solidnie, no to wiedzą, że gdzieś tam kiedyś oglądałem kilka, może nie kilka, ale tak półtora odcinka z tego prologu, nie? Tam gdzie zaczynamy, kiedy to jeszcze <clears throat> jest wieczór, kiedy Joel z Sarą, ze swoją córką gdzieś tam w takim rodzinnym klimacie oglądają telewizję, sobie gdzieś tam żartują na tej kanapie, a no i później Sara idzie spać, no i gdy się przebudza, dzwoni tam jakiś telefon, nie? Wujek chyba Tommy dzwoni do niej, szuka taty, o ile dobrze pamiętam, taty Sary. No i zaczyna się piekło, nie? Sara jeszcze nieświadoma, co się za chwilę wydarzy, schodzi na dół, wychodzi ze swojego pokoju, no i tam później szuka ojca, nie? Ten Joel przychodzi z podwórka, wlatuje właściwie do domu, gdzieś tam później, po chwili sąsiad już przemieniony, zawładniony przez wirusa kordycepsa, który odpowiada właśnie za tą przemianę, nie? A po ugryzieniu infekcja się wdaje do naszego ciała. No i te właśnie fragmenty oglądałem jeszcze później, jak Sara zginęła, kawałek chyba dalej, coś tam jeszcze widziałem. Także nie wiem, czy to było półtora odcinka, bo wydaje mi się, że półtora odcinka jakbym widział, to bym zobaczył już Tessę, nie? I te całe przejście 20 lat później, kiedy już poznajemy Joela, już takie, wiecie, ta strefa kwarantanny, gdzie tam ludzie stali po mięso i tak dalej. <laughs> Ja przepraszam, że mam taki głosik niewyraźny, ale przed chwilą jadłem, dzisiaj trochę jestem przemęczony, spałem dosyć długo. No, to jeśli chodzi o ten wstęp taki. No, ale gra mnie miło zaskoczyła, słuchajcie, <clears throat> mimo że gdzieś tam widziałem takie minusy jak na przykład tryb strzelecki. Strzelanie w tej grze było naprawdę, no można było się przyzwyczaić, nie? Gdzieś tam już miałem, grałem w podobne tytuły, na przykład Tomb Raider, kiedy tryb strzelecki był podobnie taki sztywny, ciężko było mimo wszystko wycelować, a jak jeszcze się miało na przykład, nie daj Bóg, gorszy dzień, jakby człowiek popił, miał delirkę, czy na przykład coś takiego, to już w ogóle w tej grze uważam, że trudno jest ustrzelić na przykład. A jeszcze wiecie, jak cel się nie rusza, ale jak leci na przykład 1000 klikaczy na ciebie, jeden koło drugiego, no to wtedy ciężko mi było się odnaleźć, nie? Także ten tryb strzelecki trochę skopali.
Strzelanie. Były tam jakieś błędy, ogólnie optymalizacja była na słabym poziomie. Nawet po tych aktualizacjach, bo jest już ponad miesiąc po premierze, no to nadal jak nagrywałem robiliśmy te ostatnie odcinki, no to potrafiło się ciąć. Czasami w grach jest tak, że pewien zapis fabularny jest skopany, czyli o co chodzi, że na przykład zaczynamy grę, nagranie gry, nie? Gramy, gramy, robimy 6 misji, wszystko jest w porządku. Natomiast przy na przykład 8 misji przechodzimy do jakiegoś innego aktu, pojawiają się ni stąd, ni zowąd przycinki. Wtedy myślimy, co jest, może coś wina naszego sprzętu. No są różne przypadki, nie? Może być tak, że przy okazji coś się skopie w naszym kompie, natomiast przeważnie to są błędy związane właśnie z grą, nie? I często tak się właśnie niepotrzebnie obwiniamy. <clears throat> No także to są takie główne minusy, no ale sama fabuła, no tak jak zacząłem przed chwilą, naprawdę już ten prolog nas wprowadza w taki klimat, że możemy mega się utożsamić. No i to są takie emocje, że czujemy, jeżeli jeszcze jak ktoś ma w realu córkę, no to wtedy tak jak gdzieś tam mi pisaliście chyba, nie? Gdzieś tam pamiętam, że był live premierowy i ktoś tam pisał, że sam mam córkę, więc no to jest naprawdę niemiło oglądać. Mimo że to jest tylko gra, no to staramy się utożsamiać, nie? Patrzeć, jakby to było, wiecie, gdzieś element jakiegoś prawdziwego życia, no bo wiecie, tu patrzymy na grę, ale no w prawdziwym życiu no zdarzają się też takie rzeczy, nie? Wiadomo, że trzeba zawsze brać poprawkę, no bo gra jest zawsze grą, ale no te gry oddają coraz bardziej no taką realistyczną stronę, mi się wydaje, z biegiem czasu. Jeśli chodzi o te plusy też, no to powiem szczerze, <clears throat> później już poznajemy jakichś tam bohaterów. Klikacze na początku mnie bardzo wkurzały. Był to dla mnie problem, żeby się przyzwyczaić do zabijania, do wiadomo, tutaj to jest taka gra przygodowa z otwartym światem, natomiast stawia bardziej na skradankę, nie? Starałem się gdzieś tam skradać w miarę swoich możliwości, natomiast nie zawsze mi to wychodziło, nie? I później musiałem, jak to ja to lubię, na agresywnym <laughs> sobie dawać radę. Takim też minusem, jak już o tym mówię, właśnie było to, że za mało było tych rzeczy takich Trzeba było szybko gdzieś tam ogarniać te znajdywanie, nie? Za mało. Później można było sobie zmniejszyć, ja sobie zmniejszyłem na łatwiejszy poziom. Mówię o takich rzeczach typu noże, na przykład jest gdzieś tam klikacz, była taka sytuacja, że <clears throat> musieliśmy przejść przez jakąś tam szkołę i na końcu była drabina i był klikacz. No i ja nie miałem oczywiście noża. Tam były takie szafki, nie? Gdzie tam z Tessą i ona tam mówi, że tutaj będziemy musieli się przedrzeć, idzie klikacz i tam były takie szafki obok. Ja nie widziałem, nie wiedziałem, że tam jest ten nóż, ale później jak przełączyłem na tryb łatwy, no to na tym stole, na tym, za którym się chowaliśmy, takie jakieś tam pudły były, no to pojawił się kolejny nóż. Także to też mi się nie podobało. No tak typowy klimat Residenta, nie? W Residencie jeszcze, no zależy od okoliczności, ale w Residencie właśnie chyba nawet mniej takich rzeczy mieliśmy, nie? Jeśli chodzi o amunicję, to też tutaj to było w porównaniu z Residentem, to i tak było na plus, no bo gdzieś tej amunicji później miałem w tych strzelbach dosyć, dosyć sporo, jak na taką grę. Także to był minus i też no, nie podobało mi się, że wiecie, gra oddała tutaj taką realię, że na przykład jak zacząłem się strzelać, nawet przy końcowych, trochę wybiegnę już na koniec gry, w tych końcowych <clears throat> minutach, kiedy tam Joel szedł po Ellie, kiedy już leżała na tym stole, jak chcieli tam sprawdzać, bo była poddana badaniom, nie? No bo głównym celem naszym było dostarczenie jej do głównej kwatery świetlików w Salt Lake City, a później oni chcieli ją dalej przebadać. No i tam jak strzelaliśmy się z tymi żołnierzami, można było to zrobić po cichu, czasami mi się udawało, ale później mnie i tak chyba wykryli, z tego co pamiętam. No i tam wystarczyło, że w rękawek dostał Joel i praktycznie go minął na hita, nie? Ja gdzieś tam się za bardzo wychyliłem, to mi się trochę nie podobało. No trochę przesadzili, mi się wydaje. I to na poziomie trudności normalnym. Oczywiście grałem, nie? No i później poznawaliśmy, słuchajcie, ciekawych bohaterów, także fabuła bardzo, bardzo fajna, przerywniki filmowe, też animacja postaci na najwyższym poziomie. Także no nie żałuję, że ograłem tę grę. Trochę mogłaby być dłuższa, jednak ja, wiecie, jak pracuję, gdzieś tam też inne projekty robię, mam też życie prywatne, to i tak przy moim jeszcze gadulstwie to i tak jak na brak czasu i fakt, że faktem jest, że ja te odcinki prowadzę, wiecie, dużo gadam, ale delektuję się, nigdzie się przecież nie spieszymy. To jest, wiecie, to jest nasza przestrzeń, którą lubimy, więc to jest nasze hobby, więc to nie ma nawet, nie powinniśmy wymieniać takiego terminu jak spieszenie się.
No i później, no tylko też takim minusem, jak już sobie gadamy, tak, bo to jest taki odcinek podsumowujący, to te lokacje, za dużo takich tych powtarzanych lokacji, nie? Jakby jakieś takie drugie miasto dodali twórcy, cały czas te szkoły opuszczone jakieś, mimo że to były inne już jakieś ulice, to za dużo tych, jakby to powiedzieć, architektura tych budynków. Wszystko było takie podobne, te ściany, te wnętrza, wnętrza może tych budynków. Troszkę mi się wydaje zabrakło tej kreatywności może. No skierowali się tutaj tym, żeby pokazać to tak, jak było w pierwowzorze, ale jednak nawet kilkanaście lat temu, czy tam 10, bo wtedy wyszedł pierwszy Resident, nie Resident, tylko przepraszam, podstawowa wersja The Last of Us w 13 chyba na PS3 bodajże, no to wtedy już powinni o to zadbać, nie? Tutaj były później jakieś tam różnice, gdzieś tam przygotowywałem się do recenzji, już też <laughs> tak na 100% nie pamiętam, że gdzieś tam jakieś też sztuczna inteligencja wrogów została poprawiona, no i ja to odczułem, nie? Gdzieś jak <clears throat> Joel chyba został ranny i Ellie leciała sama, to jest właśnie w tym rozdziale, którego teraz tutaj używam, żebyście, jak mnie słuchacie tych moich nudnych wypocin, żebyście widzieli, jak coś się dzieje na ekranie. To jest fragment z naszego czwartego live'a z serii właśnie The Last of Us. No to tam naprawdę wrogowie tutaj myśleli. To było na plus, mimo że czasami gdzieś tam zabrakło mi też szczęścia, bo gdzieś tam potrafiłem zajść, uciec i nagle przypadkiem <clears throat> jednego zgubiłem, a drugi się, czy tam trzeci, czy czwarty, nie? Pojawił nagle mi za plecami, no i wtedy już ja się szykowałem na tamtego, a drugi gdzieś tam zaszedł przypadkowo, nie? To też trzeba być też skupionym, nie? Na wszystkich tych postaciach i wtedy jest oczywiście mniejszy problem. No ale fajna ta seria była, mimo że to nie jest jakaś tam moja top gra, no to i tak trochę się do niej przekonałem. Jeżeli będą wychodzić jakieś nowe części w przyszłości, czy nawet w Uncharted, jakby teraz nic nie wychodziło, nie planowali kontynuacji, no bo jest kontynuacja tej gry ogólnie, ale mi chodzi na komputery, nie? No bo mamy part 2 na PS5, tak? Wyszło, kiedy ta Ellie już jest taka dorosła w wieku takim, nie jest jakaś tam stara, ale już ma te, nie wiem, pełnoletnia przynajmniej, nie? Ma około, mi się wydaje, 20 lat, tak wynika ze zdjęć.
Ale te dubbingi, dialogi, nie? Były fajne. Tam jak on się nazywał, Bruno, ten kolega Joela, który później z Ellie tak wulgarnie z nim sobie, no tak sobie, że tak powiem, docinali, nie? Troszkę. No ci łowcy, których teraz widzimy na ekranie, to jest fragment właśnie tego live'a czwartego. No to ci łowcy też trochę nam dali popalić, nie? Później tam Ellie w tej restauracji. Musieliśmy, będąc w jej skórze, poradzić sobie właśnie z tym Davidem, który jest teraz po lewej stronie. Też musiałem znaleźć sposób później te naczynia, które były porozbijane, to się skapnąłem, że one hałasują. Kiedy ja chodzę stopą po nich, no to wtedy wydają dźwięk, który nas demaskuje, nie? No ale historia jest ciekawa, ale mogliby jeszcze coś bardziej tak podkręcić. Nie było tutaj takich może mega jakichś efektów też specjalnych. Były takie momenty, nie? Że gdzieś tam lecieliśmy, z konia spadaliśmy, coś wybuchało, ale nie było tak ekstremalnie, nie? Jak na przykład w Call of Duty, w Battlefieldzie. Mimo że to jest no, trochę inny gatunek gry, to trochę na tym się zawiodłem. Ja mówię, fabuła, dialogi, super. Czasami wkurzało mnie skradanie. Chciałem, żeby... Wiecie, tu mamy możliwość skradania się i walki takiej od razu można na agresywnym, nie? Na agresywnym oczywiście szybciej można zginąć, no bo tutaj ta gra nie jest przygotowana na takie coś, ponieważ mamy ograniczoną <clears throat> amunicję. Musimy kombinować, no czasami później już z czasem byłem na tyle wyposażony. Były takie misje właśnie, że taki etap fabuły, że miałem po 20 nawet pestek w jednej strzelbie, nie? <clears throat> Trochę dużo zgonów poszło ogólnie, bo gra była moim zdaniem trudna. Trudna momentami. Na normalnym poziomie trudności nawet. Ale były też takie misje, że ten. No też to tak nie zsynchronizowali może dobrze, o ile to jest dobre słowo. <clears throat> No i co tu więcej powiedzieć? Grało się fajnie, taki rodzinny klimat się wytworzył na live'ach, co nie? Troszkę tych live'ów może za mało, ale jak najbardziej jest spoko. Także ogólnie, no, tak jak mówię, takie plusy, minusy.
Ta optymalizacja mogłaby być lepsza, ale najważniejsze, że gra po polsku. No i też, aha, minusem takim, że bardzo po cichu były dialogi, nie? Bardzo cicho. Nawet jak ja grałem sam na słuchawkach, dałem na 100%, to te dialogi były naprawdę ciche. Na live'ach też no już nie wiedziałem, musiałbym jakoś specjalnie przerobić wideo chyba, żeby te dialogi były głośniejsze. Nie wiem, dlaczego tak wyszło. Może ja mam za małą wiedzę, ale no widzieliście w ustawieniach, grzebałem, robiłem co mogłem. No, także co, powoli będę kończył. W maju pewnie jeszcze zadebiutuje nowa seria. Mam nadzieję, że w maju na 70-82% pojawi się zastępstwo. Kolejne danie główne za właśnie The Last of Us. Może jeszcze kiedyś powrócimy, no. Nie wiadomo. Nie wiadomo, jak to, słuchajcie, będzie. No, także też ta szefowa była fajna, nie? Świetlików. No i kilka słów może powiem jeszcze o tym dodatku, nie? Lechint B, Jezu, nie, ja nie zapominam, przepraszam, <laughs> sobie sprawdźcie. Lechint Benit Bent, coś takiego. Ja mam słabą pamięć, teraz trochę może słabo się przygotowałem, nie? Bo tak dzisiaj już mówię, a nie wiem, czy nagrać te podsumowanie, może mógłbym jutro bardziej się przygotować. Dzisiaj tak na luzaku bardziej. To też ten dodatek właśnie polecam. Fajnie się w niego grało. Też podobnie fajnie jak w fabułę, bo był taki też rodzinny klimat, poznaliśmy tam tajemnicę. Wiemy już mniej więcej wtedy, jak rozmawiała Tess z Joelem, kiedy to po ilu tygodniach, ile tygodni wcześniej właśnie została ugryziona Ellie, bo tam pokazuje rękę, przemierzając właśnie ten świat, bawiąc się tam na karuzelach i tak dalej, używając też pistoletów wodnych się strzelały. Fajna taka zabawa i ta przyjaciółka później. Gdzieś tam jest w fabule powiedziane, że coś jest, później Ellie sama przyznaje w fabule. Ja nie pamiętam tego, bo w dodatku nie wiemy, co się stało. Ona pokazuje też rękę, że jest ranna, ale to jest chyba krew Ellie wtedy. No i dodatek w trybie chłodnym sobie odpaliliśmy. Fajnie, że te punkty można było przynajmniej na koniec sobie pograć trochę na kodach. 500 punktów wymieniałem na różne tapety, że strzelając idzie na jeden strzał, można zabić ofiarę. Nielimitowana amunicja. Nie strzela serią tam po 5 pestek, później 5 pestek się kończy i ten. Nadal mi się gdzieś tam ginęło, no bo to jest, wiecie, nie mamy god moda wtedy i nic to nie daje. To znaczy, jak jest właśnie dużo tych wrogów blisko, no to wtedy i tak zginiemy, nie? Ale ja często bywałem też przemęczony, więc nie zawsze te wyniki oddawały moje prawdziwe umiejętności. Nie wiem właśnie, bo ja to zauważyłem. Wiedziałem, że są jakieś tam dodatki, ale grzebałem w tym bardzo późno. Mi się wydaje, że też jeżeli graliśmy w fabułę, to po każdych misjach gdzieś tam te punkty się dodatkowo jeszcze nabijały. Chyba że ja przeoczyłem, może na początku już mieliśmy, nie? Powymieniałem tam trochę jakieś tapety. Też może jakieś zdjęcia się uda jeszcze zrobić. No ale definitywnie już kończymy serię, także no ja co, będę się powoli żegnał. Pamiętajcie o Discord, gramy też w różne ciekawe światowe gry. No i jutro będzie dzień live'owy, prawdopodobnie Generation Zero albo Dying Light 2, ale raczej Generation Zero. A no i w weekendzik jeszcze wleci jakiś porządny gameplay z polowanka, także serdecznie zapraszam. Staram się ulepszać audio. No. I to było tyle ode mnie. <laughs> Troszeczkę może dzisiaj mało profesjonalnie, ale nie wiedziałem tak do końca, czy to nagrywać i mówię, a trochę się objadłem, jeszcze dopiero niedawno wstałem i tak, wiecie. Dobra, miłego wieczoru. Jeżeli będziecie mieli jakieś jeszcze pytania, może zapomniałem coś ważnego powiedzieć, no to sobie to pytajcie w komentarzach na Discordzie, gdziekolwiek w tych moich social mediach. Także trzymajcie się już definitywnie. Życzę miłego wieczoru, czy tam spokojnej nocy, jak wolicie. Także pozdrawiam, do następnego, no i hej!